Cześć, tu Kicia MSP i nagrywam dzisiaj dla Was film o youtuberze o niku Rakofsky. Ma on 38 tysięcy subskrypcji, a swój kanał założył 30 grudnia. Tak. I dlaczego nagrywam o nim film? Nagrywam o nim film, dlatego że on nagrał o mnie film. Teraz muszę go znaleźć. Był on jakiś czas temu, jednak bardzo zwlekałam z nagraniem odpowiedzi na ten film, dlatego że on był taki głupi. Gdzie jest film o mnie? Tu! Film nazywa się Prawdziwa psychofanka Nanami Chan obraża skąpego i okiem Fabiana. Tak, i zobaczcie, on sobie na mnie nabił takie wyświetlenia. Tutaj jest film. I tak, napisałam mu już tydzień temu tak naprawdę, żeby usunął ten film, ale go nie usunął i po prostu bardzo się wkurzyłam. I mu aż napiszę komentarz, jeśli nie usunąłeś tego filmu, to nagrywam na ciebie odypy i moi fani cię zhejtują. O, napisałam komentarz i powiem wam tak, hejtujcie go, hejtujcie go! To jest Rakofsky i ma taką różową profilowę. Hejtujcie go, dlatego że on nie chciał usunąć filmu o mnie. I chcę wam powiedzieć, że to było bardzo niemiłe, bo patrzcie, ile przez niego dostałam komentarzy. Chwilę, tylko wejdę na mój kanał. Mój kanał. I tak, to są moje wszystkie filmy.
O, patrzcie, ile dostałam brzydkich komentarzy od jego fanów. To. Patrzcie, ile łapek w dół. 196 łapek w dół. Tutaj dostałam bardzo miły komentarz. Ale ogólnie wszystko... Patrzcie, to są jego fani i jego fani mnie zhejtowali. Ja nie wiem, dlaczego oni tak zrobili, ale bardzo go nie lubię i hejtujcie go. I chcę wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli chcecie, mogę założyć fanpage na Facebooku, gdzie będziecie mogli do mnie pisać ze swoimi problemami, a ja wam będę doradzać. I tak, to chyba tyle. Hejtujcie Rakofskyego.